Nie mogłam się doczekać, aż dodam ten film. W sumie tak naprawdę już dwa miesiące był na kanale. To oczywiście jako ukryty, nikt go nie mógł widzieć, tylko osoby, które miały link. I tak stwierdziłam teraz, że w sumie jak go dodam, to i tak nie wszyscy ogarną, o co chodzi. Więc tak naprawdę teraz dodaję wstęp, żeby było wyjaśnienie. Mój Artur średnio umie pływać. Kiedyś jak byliśmy w Chorwacji, jednak ta słona woda go troszeczkę wynosiła, co nie oznacza, że potrafi pływać. I bardzo chciałam, żeby się nauczył. To jest jednak przydatna umiejętność. No, pływanie, no przyda się, nie oszukujmy się. Artur bardzo się przed tym wzbraniał i zawsze przytaczałam taką sytuację, że mój brat był zapisany chyba od poniedziałku na kurs pływania, a w sobotę byliśmy nad wodą, no i gdzieś tam się lekko podtopił. No i mama tam wbiegła, wiadomo, yy, mimo że nie było jakoś super głęboko, no to sama panika spowodowała, że zaczął się topić. I zawsze przytaczałam tą, tą sytuację i Artur mówił, że dobra, jak dzidzia będzie w drodze, no to wtedy pójdę na kurs pływania. Także to tak tytułem wstępu, a teraz zapraszam do filmu. Pokażemy, co to jest. <laughs> Nagrywamy.
A czekaj, z tą dupą będę nagrywał.
Chodź! Jezu, co za różnica, chodź! No chodź!
A czekaj.
Domyślasz się, co to może być?
Okej.
Nie. <laughs> Już? Wiem, że bardzo chciałeś ten kurs.
No. No. Bardzo chciałem ten kurs, no. Tak, na bank. No. Nie wierzę ci na pewno. Tak. Serio? Tak. No nie gadaj. O, ty, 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 tam będzie dzwonić penał.
<laughs>
Leżeć tam. Ja wszystko będę robił teraz, już nic nie robisz. Naprawdę? Jezu. Tu. Tu. Mm. A kto jeszcze wie o tym?
No ty, nikt nie wie.
No, jakiś byś problem.
Nikt nie wie, nie mówiłam nikomu jeszcze.
Kocham cię. Mm.
Już myślałam, że znalazłeś. Tak mówię, wróciłam.
Co znalazłem?
No, że dlatego taki byłeś, jak wróciłam.
Mm-mm.
Wróciłam.
<laughs>
Dobra. <laughs> Kończymy.